Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, będzie to kolejny odcinek z Arenek, tak jest. I dzisiaj lecimy sobie Cho'Gathem. O... Nie. A daj mi to. Chciałem iść Malphitem, ale ten debilski Yasuo go zbanował. To po pierwsze. Po drugie chciałem iść Munda, ale go zbanowali, więc wypadło na Cho'Gatha. No, bym zagrała w sumie Malphite'a, który według mnie pod AP, pod tanka albo pod AP mógłby być całkiem broken z Yasuo, ale Venis, Denis, Penis go zbanował. Venis, no. Denis, Penis go zbanował. Idiota. Chcesz grać postać, która mu pomoże? Nie, bo debil stwierdza, że ją banuje. I jak z takim grać? Nie mam pojęcia, widzowie. <laughs> A może byś heala wziął? Aha. Aha, XD. A to kurwa kto zaatakuje? Pieprzony. Ty jesteś kurwa turbo kurwa głupi. Jak na moje. Turbo. Turbo debil. To jest turbo debil jak na moje. Aha. No i mnie zabiło. Aha, dobrze idzie. Ile mi to wyleczyło, pokazuje? Aha. 240. Mało, ale dobra. Więcej niż tego Kane'a w sumie. Aha. Nieźle. No, widzę pod late game te augmenty, czy jak ktoś tam nazywa. Nie wiem, jak to nazwać. Wywołaj chaos? Nie. O, kruki są fajne. To jest git i to. Nie, to jest... Nie, nie, nie. To jest tak zwana zadymka siusiu, ale zbyt mocna. Więc tego nie chcę. Kurwa, wzięło zadymkę siusiu. Ajajaj.
Komandor Kled i jego uciążliwy wierzchowiec są naszymi gośćmi honorowymi.
Ta.
Wielcy łowcy, dajcie mi cierpliwości.
Ja, jakiś kurwa Kledzisław. Jakiś Dariusz. Queen i Darius. Huh.
Zaczynajcie!
Nach. Ten Yasuo to jakiś kurna no damage Yasuo? <laughs> Aha, XD. Okej, spoko. Nie przeżyje. Ale czy Yasuo przeżyje? Dawaj, no. Dawaj, Hasario, zabijaj, tak jest. O, mogę rzucać pomidorem. <laughs> Jeb ci pomidor na mordę. Pomidor. DP, pomidor. Pomidor. Pff. Pomidor. Pff, pff. Pomidor. Pomidor.
Nabierzcie sił! Oglądanie słabeuszy to żadna radość.
O. Ale gówno itemy. Zero pod tanka. Aha. Aha. Mhm. Co za gówno. Mhm. Mhm. Dawaj to. To raczej jakiś mocny nie jest, ale no nic lepszego nie mam. A Ziggs i Morgana. Okej. No na pewno. Ten tam fleszuje pewnie. Nie krępuj się w dupę. Aha. To nie zadziałało. Aha. XD fajnie. No, przestań mnie kurwa wyrzucać. Aha, do portalu mnie to wessało. No, fajnie.
Arena stoi w płomieniach!
Spieprzaj tym Ziggsem obrzyganym.
Takie uczucie.
No i ten będzie tam kampił już, maciarz jebany. Dino pociąg pierdolony. No kurwa cię odrespie, zamknij mordę już tym sraksuło.
Fajnie. Tego chyba nie zabijasz, koleżko. Albo zabijasz? No dobra. Hasario. Hasagi, Hasagi. Oczywiście, że biorę ten item najpierw, tak? Tak. Report my teammate, aha. Ciekawe. <laughs> Wypad. O, narzygam na ciebie. Om niom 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 niom. Siostra cosplayuje tego Czogata. Om niom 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 niom. Om niom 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 niom. <laughs> Dobra. Mastery i Kartus. Tak jest. Kaktusie. Nacierać? No, można. Jebci, kurwa. W pysk. Nie dam się nabrać, szmato. Aha, mnie to jebło. Kurwa, no nie pinguj, nie pinguj. Ja wolę Mastera Yi chyba bić tak naprawdę. Bo jak Master Yi nas dymnie, to i na raz, kurwa. Hasario. Oho. No. Przestań mi pingować, downie jebany. Nie wytrzymam zara. Rzucajcie w nich pomidorami, dobrze. Pomidorem, pomidorem w niego, kurwy syna. <laughs> O kurwa, no na pewno nie. Na pewno kurwa nie. A, chyba porobi. No. Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam. Nie chcę tego gówniana, to jakieś kurwa. O! Nie, gówniane. Samo gówno wypadło, no niestety. But okej. Aha, to tyle za damage'a. Ciekawe. O, Gwen musimy tutaj bić jak na moje. Oho, ona też ma te czerwia wcześniej, co ja miałem. Ciekawe.
Do walki!
O, Yasuo. Cóż to za gówno, kurwa, robisz? W kiblu. <laughs> Wypieprzaj tą kurwa Gwen szmatą. Dobrze, Hasario!
Aha. XD. No może bym trafiła tym Q. Jak to się gówno leczy, kurwa. Dajcie mi antyheala, błagam. Nie wytrwam. Nie ma szansy. Nie ma nawet szans na to gówno jebane. Nie da się, kurwa, no nie da się.
Poszło.
Nie da się w dupę, nie da się, no. Przysięgam, że się nie da w dupę. Anty-heal. Koniec zabawy.
Imperium obdarowuje.
Koniec kurwy zabawy. Jak na moje. No, jeszcze gram na jakiegoś Trundla, który mi zabierze pancerz, kurwa. Popierdoli mnie, kurwa. Odporność na magię, to wysysa to i to. Chyba że na nie sobie użyję, ale wątpię. I pierdalaj. A, no tak, XD. No kurwa, nie pinguj, debilu! Pierdolę. Se łeb, kurwo, popinguj, szmato pierdolona. No i kurwa GG's, kurwa. Będzie mnie pingować, kurwa. Obrzydliwiec pierdolony w dupę. No i przejebaliśmy to, kurwa. GG, kurwa. Pierdolony, kurwa, rak. Mor, kurwa, ping. Kurwa jebana. Jasułowska, kurwa. Szmato ty. Weź ty się, kurwa, nie wiem. Ogarnij tym, kurwa, Yasuo. A nie, kurwa, pingujesz pół meczu, kurwa, dziwko jebana. Co nic, kurwa, nie robi. Nie uda spierdolony. Wykurwiaj. Nieudaczniku, kurwa. Proszę, teraz wygrajmy. Tym Hasagim, proszę cię. Gina. Musimy Gina bić. Nie Ramusa nawet. Nie, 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 nie. O kurwa, Jhin. Wypierdalaj. Oho. Podrzuciłam szmatę. On w ogóle, kurwa, coś nie wiem. Kurwa, no i nie zadziałało. No dobra. Jebać. Zginął to zginął.
Dawaj! No, to wygraliśmy, więc nice. <laughs> O honor... Honoru naszych graczy. Znaczy no, naszych gości, nie graczy, sorry. O, ja wczytam co chcę. Nie, no nie dochodzi do wskrzeszeń, to nie, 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 nie. Nie wiem, czy to by nie było git w sumie. Chociaż to też jest ciekawe, więc weźmy to. Jak będzie. Też nie wiem, czy ten Yasuo sobie poradzi, jak będzie sam.
Nie wymawiajcie jego imienia. Ohydne widmo śmierci nawiedziło arenę osądu.
Mhm. O, dawaj to. Aha. Co mi dało? Kwantowe obliczenia. Automatycznie tniesz wrogów dookoła siebie, zadając. No dobra. Not bad jak na moje, not bad. Ej, dobra, co mi z tego dropnie? Kupię. O, zajebiście, dało mi to, co chciałem.
Nie szczędzimy ani grosza, by poczuć dreszcze.
Zajebiście, kupiłem sobie tani item, który mi będzie potrzebny. My jesteśmy na dole tabelki, haha, no tak, XD. O kurwa, ja jestem. Rast. Raścik. O, on ulta użył. No, zajebiście. Jak tam Yasuo? O, zabił! Ty to nice w sumie. Najsik! Dobrze poszło, lol. O, bo ten Kayn miał 10-3 i on fokus na mnie zrobił. Ten Kayn bardzo drewnianie zagrał w tej rundzie, naprawdę. Jak na fakt, że ma 10-3 to XD. O, mogę rzucić pomidorem w kogoś. Pomidorki. Pomidorros. Pomidory, nie mogę.
Drużyna Skalniaka została strzaskana!
No trudno. O, jak tego nie wygramy, to przegrywamy. Aha. Aha. Dobra, sprzedaję to. I kupuję, i kupuję to, jak na moje. Według mnie to jest git.
Obnażcie kły!
Na kogo gramy? Aha, Dariusz i Quinn. Ach, ten Dariusz jakiś pojebany. Na kogo gram? O, na Quinn, XD. Bardzo ładnie.
Podrzucona szmata, chłe, chłe. Fleszyk, okej. Dobrze! A, fleszyk nie pąk, chłe, chłe. Zarąbiście. O, rozmiar, ta, bigger, bigger. Bigger, stronger, better, tak jest. Bierzemy to. Koniecznie biorę rozmiar. Niby rozmiar nie ma znaczenia, a w tym przypadku może jednak ma. <laughs> Dobra, uwaga, uwaga, co my tu mamy? Zyskujesz 50 jednostek prędkości ruchu i 40% odporności na spowolnienia. No, jak najbardziej tak. Jak najbardziej tak. Jak na moje. Aha, ta Gwen została. No, ja nie wiem, czy my to wygramy na Gwen. Musimy Gwen focus. Gwen, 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 Gwen. Ja mam 10 tysięcy KP? Ho, ho, ho. Kurwa, Gwen jest w środku. Mam nadzieję, że on ją pokona. Chociaż nie wiem. Wypierdalaj tym gównem. O, jednak jej nie pokonuje. Oj, oj, oj. Ujnia. Kurwa, co to za Gwen jest? Ja pierdziule. Co to za gówno Gwen? Wypierdalaj tą szmatą Gwen. Cię kurwo potnę. Aha. Aha, ta Gwen jest naprawdę kurwa, nie. Aha. Aha, kurwa, a ult to co, kurwa? Kisimy, kurwa. No, debil jebany. Dobra, to było na tyle, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć.